Nazywam się Marek, mam czterdzieści trzy lata i przez ostatnie pięć lat mojego życia próbowałem być ojcem dla dwóch dziewczyn, które nigdy nie chciały mnie zaakceptować, które traktowały mnie jak bankomat, jak niewygodny dodatek do ich matki. A wszystko, co robiłem z serca, zostało zdeptane i wyśmiane, aż w końcu same powiedziały mi: wynoś się z tym swoim brudnym pieniędzmi, nie jesteś naszym ojcem, jesteś tylko obcym. I to był moment, w którym zrozumiałem, że już nie mam nic do stracenia i odciąłem je całkowicie. Nie tylko finansowo, ale również emocjonalnie. I dziś opowiem wam wszystko, bo wciąż budzę się czasem w nocy, słysząc ich głosy, czując ten palący wstyd, który wypełniał moje ciało, gdy wszyscy patrzyli na mnie jak na idiotę, który dał się omamić wizji rodziny, której nigdy nie miał i nigdy nie będzie miał. Ale wszystko zaczęło się pięć lat temu, kiedy poznałem Martynę. Kobietę, która wydawała się być wszystkim, czego pragnąłem. Silna, niezależna, piękna, z dojrzałością, której szukałem po tylu rozczarowaniach w moim życiu uczuciowym i która była matką bliźniaczek, Julii i Zosi. Wtedy miały piętnaście lat i chociaż wiedziałem, że wejście w życie nastoletnich dziewczyn jako nowy partner ich matki nie będzie łatwe, to miałem w sobie tyle nadziei, tyle determinacji, że nic nie wydawało mi się przeszkodą, zwłaszcza że zakochałem się nie tylko w Martynie, ale też w idei rodziny, której sam nigdy nie miałem, bo moi rodzice rozwiedli się, gdy miałem sześć lat, a ojca praktycznie nie znałem, więc kiedy Martyna opowiadała mi o swoim byłym mężu, który był pasożytem, niepracującym leniem, który żył na jej koszt i zostawił ją z dziećmi w długu, poczułem, że mogę być tym, który to wszystko naprawi, że mogę dać im poczucie bezpieczeństwa, którego im brakowało, że mogę zbudować dom, gdzie będą się czuły kochane, chciane, że nie będę jak ten ich biologiczny ojciec, Michał, który pojawiał się tylko, gdy chciał się pokazać, ale nigdy nie pomógł, nigdy nie zapłacił, ani grosza alimentów, nigdy nie był obecny naprawdę, tylko obiecywał, że wkrótce się poprawi, znajdzie pracę, zacznie od nowa. I tak przez lata ciągnął je za nos, a one mimo wszystko nadal go kochały, nadal mówiły o nim tata z błyskiem w oczach, co mnie bolało, ale mówiłem sobie: Marek, musisz być cierpliwy, musisz pokazać, że jesteś wart ich zaufania. I tak przez pierwszy rok naszej relacji, zanim jeszcze zamieszkaliśmy razem, robiłem wszystko, by pokazać dziewczynom, że mogą na mnie liczyć. Przywoziłem je ze szkoły, kupowałem im ubrania, słuchałem ich problemów, pomagałem w nauce, a potem, gdy Martyna zgodziła się, byśmy zamieszkali razem, wynająłem większe mieszkanie z trzema sypialniami, by każda z dziewczyn miała swoją przestrzeń i przejąłem na siebie wszystkie koszty.
Czynsz, rachunki, jedzenie, telefony, wszystko, bo miałem dobrą pracę jako architekt. Zarabiałem średnio sześć tysięcy euro miesięcznie, więc mogłem sobie pozwolić. A poza tym wierzyłem, że to inwestycja w rodzinę, że każda sukienka, każde wakacje, każdy prezent zbliżają mnie do tego, by być dla nich kimś więcej niż tylko facetem mamy. Ale mimo, że przyjmowały wszystko, co dawałem, nowe smartfony, komputer gamingowy, wakacje w Grecji, karnety na siłownię, lekcje tańca, lekcje angielskiego z native speakerem, nigdy nie powiedziały do mnie tato. Nigdy, nawet pół żartem. Zawsze byłem Marek albo on. Czasem słyszałem, jak szeptały mama, powiedz mu, żeby się odczepił. I to bolało, ale tłumaczyłem sobie, że to wiek, że dojrzewają, że pewnego dnia zrozumieją, co robię. I kiedy po roku wspólnego mieszkania oświadczyłem się Martynie, czułem, że może to być nowy początek, że jak się pobierzemy, dziewczyny zobaczą, że nie zniknę, że zostaję na zawsze. I rzeczywiście, Martyna powiedziała tak. Ślub był skromny, ale pełen emocji. Chociaż pamiętam, jak Julia i Zosia siedziały z kamiennymi twarzami, nie uśmiechając się ani razu, a ja tłumaczyłem to sobie stresem, przeżyciem, nową sytuacją, bo przecież nie można wymagać od nastolatek entuzjazmu, gdy ich matka wychodzi za innego faceta, ale przez kolejne lata nic się nie zmieniało. Dawałem, wspierałem, pomagałem, a w zamian otrzymywałem chłód, dystans, brak wdzięczności. I nawet gdy zorganizowałem dla nich osiemnastkę w luksusowej restauracji, gdzie wydałem ponad pięć tysięcy euro, D J, fotograf, limuzyna, stroje, tort, pokaz sztucznych ogni, to podziękowały mi jednym zdaniem, po czym przy stole mówiły tylko o tym, jak tata kiedyś zabrał je nad jezioro i to były najlepsze wakacje życia. A ja siedziałem obok jak słup soli, próbując się uśmiechać, bo nie chciałem robić sceny, ale w środku płakałem i Martyna też to widziała, ale tylko ścisnęła mi rękę i szepnęła: bądź cierpliwy. A ja byłem aż do dnia ich dwudziestych urodzin, które postanowiłem uczcić naprawdę wyjątkowo. Kupiłem im nowy samochód, czerwonego kabrioleta, którego miały używać na zmianę, do tego bilety na wakacje all inclusive dla nich i ich przyjaciółek do Hiszpanii. A całość wręczyłem podczas imprezy, na której było ponad sto osób. Cała rodzina Martyny, znajomi, przyjaciele, kuzyni, ciotki. I przez chwilę naprawdę myślałem, że wszystko się zmieniło, bo gdy wręczyłem im kluczyki, przytuliły mnie, powiedziały: dziękujemy Marek, a nawet się uśmiechały. I to był moment, który zapamiętam na zawsze, bo był jedynym, gdy poczułem się częścią czegoś większego. Aż do chwili, gdy drzwi sali otworzyły się i wszedł Michał, ich ojciec, ten sam, który nigdy nic nie dał, ale zawsze był kochanym tatą, wszedł z plastikową torbą i tanimi kubkami z napisem Najlepsze córki świata. A one rzuciły się mu na szyję, krzycząc Tato! I od tej chwili cały wieczór się zmienił. Zaczęły go adorować, śmiać się z jego głupich żartów, mówić wszystkim, że tato przyjechał specjalnie dla nich. A mnie ignorowały. Nawet nie zaprosiły mnie do wspólnych zdjęć. I wtedy, gdy nadszedł czas na przemówienie, wszedłem na scenę z tysięcy tysięcy Martyną, by powiedzieć kilka słów, ale zanim zdążyłem cokolwiek wypowiedzieć, Julia wzięła mikrofon i powiedziała: Marek, zejdź ze sceny. Nie jesteś naszym ojcem. Nie chcemy, żebyś tu przemawiał. A potem Zosia dodała: Wynoś się z tym swoim brudnym pieniędzmi, jesteś tylko obcym. I cała sala zamilkła, a ja stałem tam jak skamieniały, patrząc jak Michał wchodzi na scenę i obejmuje je, jakby był bohaterem, a ja... Ja zszedłem, upokorzony, z sercem rozdartym. I Martyna nie powiedziała ani słowa, nie zaprotestowała, nie obroniła mnie, tylko patrzyła w podłogę, jakby jej to nie dotyczyło. Więc zabrałem kluczyki od auta, wyszedłem i wsiadłem do tego przeklętego kabrioleta, a w środku były jeszcze bilety do Hiszpanii. Rozerwałem je i wyrzuciłem przez okno. Wróciłem do domu, anulowałem wszystkie ich karty, odciąłem dostęp do konta, a następnego ranka dziewczyny wpadły do sypialni z wrzaskiem: Co zrobiłeś? Jak mogłeś? Jesteś potworem. A ja patrzyłem na nie z taką złością, że aż trząsłem się cały i krzyknąłem: To wy mnie upokorzyłyście. To wy powiedziałyście, że jestem obcym, więc teraz macie to, czego chciałyście. Obcy wam nie płaci. A Martyna tylko stała i powiedziała: Marek, to są tylko dzieci. A ja odpowiedziałem: Dzieci? Mają dwadzieścia lat. Humiliowały mnie publicznie, a ty jeszcze je bronisz? A ona na to: Oddaj im karty, albo możesz się wyprowadzić. Więc spakowałem się i wyszedłem. Zamieszkałem w małym mieszkaniu na obrzeżach. I chociaż było ciasne, było moje. A potem zaczęły się telefony, wiadomości, błagania, bo nie miały za co żyć, bo rachunki nieopłacone, bo Michał zniknął, bo Martyna nie dawała rady. Ale ja już byłem innym człowiekiem. Nie tym naiwnym facetem, który chciał być ojcem, którego nigdy nie mieli. I za każdym razem, gdy dzwonili, mówiłem: zapytajcie swojego prawdziwego taty. Aż w końcu zamilkli. I dziś wiem jedno. Zrobiłem wszystko, co mogłem, a nawet więcej. Ale nie da się kochać za dwoje. Nie da się kupić miłości, jeśli ktoś nie chce jej przyjąć.
Z czasem, gdy emocje opadły, zacząłem zastanawiać się, czy może byłem zbyt surowy, czy może w moim bólu nie przekroczyłem granicy. Ale za każdym razem, gdy te myśli do mnie wracały, przypominałem sobie wyraz ich twarzy, ten chłód, tę pogardę, z jaką mnie potraktowały. I wtedy ten cień współczucia znikał, a na jego miejscu pojawiała się determinacja, by już nigdy więcej nie dać się skrzywdzić w ten sposób. I tak mijały tygodnie, potem miesiące. Żyłem spokojnie, wróciłem do pracy z pełnym zaangażowaniem. Odbudowałem relacje z ludźmi, których zaniedbałem przez ostatnie lata. Wróciłem na siłownię. Zacząłem biegać o świcie. W weekendy jeździłem na wieś, by po prostu słyszeć ciszę, by oddychać świeżym powietrzem i mieć w końcu chwilę dla siebie, aż któregoś dnia zupełnie niespodziewanie spotkałem na uczelni, bo prowadziłem wtedy okazjonalne zajęcia gościnne z projektowania urbanistycznego, kobietę o imieniu Aneta. Była tam jako słuchaczka studiów podyplomowych. Młodsza ode mnie o dziesięć lat, mądra, uważna, z tym spojrzeniem, które nie oceniało, ale słuchało. I mimo, że nie szukałem nikogo, to rozmowy z nią stały się dla mnie czymś, na co czekałem. Spotykaliśmy się na kawie po zajęciach, wymienialiśmy się książkami, wysyłaliśmy sobie linki do ciekawych wykładów, a po kilku tygodniach zaprosiłem ją na kolację i spędziliśmy razem wieczór, który przeszedł w noc, a noc w poranek, w którym pierwszy raz od dawna obudziłem się bez ciężaru w piersi i to był początek czegoś nowego, coś, co budowało się bez presji, bez dramatów, bez przeszłości, która wisiała nad nami jak cień. Aneta nie pytała o moje poprzednie życie, nie wypytywała o Martynę ani o jej córki. Pozwalała mi mówić tylko wtedy, gdy sam czułem, że chcę się podzielić. I to właśnie ta delikatność, ten brak przymusu sprawił, że po raz pierwszy poczułem, że mogę oddychać pełną piersią. I tak po kilku miesiącach zacząłem w końcu mówić. Najpierw niepewnie, potem coraz swobodniej. Opowiadałem jej o tym, jak próbowałem być ojcem dla dziewczyn, jak bardzo starałem się zasłużyć na ich akceptację, o tym, jak kupowałem ich uczucia, jak dawałem więcej niż miałem i jak w zamian dostałem tylko pogardę. I ona mnie nie oceniała, nie próbowała znaleźć winnego, tylko trzymała mnie za rękę i mówiła: już jesteś bezpieczny, już jesteś po tym wszystkim. I dopiero wtedy zrozumiałem, jak bardzo to wszystko mnie złamało, jak bardzo się pogubiłem i że przez pięć lat żyłem w ciągłym napięciu, próbując zadowolić ludzi, którzy nigdy nie chcieli, żebym był ich częścią. I w tym wszystkim Martyna też ponosiła winę.
Nie broniła mnie, nie wspierała. Pozwoliła, by jej dzieci zniszczyły mnie słowami, a potem jeszcze groziła mi odejściem, gdy postawiłem granice. A przecież to ona powinna te granice ustalić na początku. To ona powinna nauczyć je szacunku. Ale nie zrobiła tego nigdy, bo może bała się, że straci ich miłość, a może po prostu była zbyt wygodna, by wejść w konflikt. I dziś wiem, że to ja byłem jedynym dorosłym w tym domu, jedynym, który dźwigał odpowiedzialność i który naprawdę chciał stworzyć coś trwałego. A teraz, po latach, nie mam już żalu. Mam świadomość, mam spokój i mam Anetę, z którą powoli planujemy wspólną przyszłość. Bez pośpiechu, bez presji. Ot tak. Dzień po dniu. Poznajemy się, dzielimy przestrzenią, uczymy się siebie nawzajem. A ja pierwszy raz od wielu lat nie czuję potrzeby, by cokolwiek udowadniać, by kogokolwiek przekonywać, że jestem coś wart. Bo wiem, że jestem. Nie dlatego, że daję drogie prezenty czy płacę rachunki, ale dlatego, że jestem uczciwy, lojalny i gotowy na prawdziwą bliskość. A jeśli któregoś dnia znów będę ojcem, to tylko dla dziecka, które rzeczywiście będzie moje i które wychowam od początku w atmosferze miłości i wzajemnego szacunku, a nie wdzięczności za przelewy. I tak żyję. Spokojnie, bez dramatów. A czasem, kiedy scrolluję internet i przypadkiem natrafię na zdjęcia Julii i Zosi, bo nadal prowadzą swoje profile w mediach społecznościowych, widzę, że życie ich nie oszczędza, że nie ma już wakacji na Krecie, że nie ma sesji w markowych ciuchach, tylko zmęczone twarze i komentarze o pracy zmianowej. I mimo, że mógłbym się uśmiechnąć z satysfakcją, nie robię tego, bo to nie o zemstę tu chodziło, tylko o prawdę. I ta prawda, choć bolesna, daje wolność. Bo wiem, że dałem wszystko, że próbowałem najlepiej, jak potrafiłem. I jeśli oni to odrzucili, to nie moja porażka, tylko ich wybór. A ja w końcu nauczyłem się żyć z tą świadomością, że nie każdemu da się pomóc, że nie wszyscy zasługują na drugą szansę i że czasem najlepszym, co możesz zrobić, to odejść i zacząć od nowa, już nie dla innych, tylko dla siebie.